Ustalimy budżet Amazon Ads na następne miesiące i dostosujemy do potrzeb konta. Wyślemy Ci raporty Business Report, raport Amazon Ads oraz V A T Transaction Report. Pamiętaj o tym, że regularnie monitorujemy efekty i dostosowujemy strategię do Twoich potrzeb. Przechodzimy do ostatniego etapu, etapu piątego, który nazywa się skalowanie i ekspansja. Etap piąty jest to etap bardzo istotny dla zwiększenia i skalowania sprzedaży na Twoim koncie. Wejdzie on w życie od około dziewięćdziesiątego dnia, czyli około czwartego miesiąca współpracy pomiędzy A M Z Team Pro a klientem. I co się wydarzy? Przeanalizujemy możliwość wprowadzenia nowych produktów i kategorii, przedstawimy i zaplanujemy możliwość ekspansji na nowe rynki, Amazon U K, D E, F R, U S i tak dalej. Dostosujemy budżet Amazon Ads do bieżących potrzeb konta. Ustalimy kolejne kamienie milowe, na przykład rozwój F B A, nowe kampanie reklamowe. Określimy co najmniej dwa kluczowe K P I, ACoS, TACoS, konwersja, liczba zamówień, czas i tym podobne, ponieważ na K P I-ach będziemy od tej pory rozliczać naszą współpracę.
Koniecznie sprawdź nasze pozostałe materiały, a po więcej merytorycznej wiedzy zapraszamy Cię na media społecznościowe.